No i witam Was w drugiej części vloga. Będziemy dzisiaj znowu wyciągać rośliny z tunelu foliowego. W poprzedniej części widzieliście wyjęcie tych cytrusów, które tutaj były i lekkie szkody, które spowodowały szczury. Na szczęście bez jakichś strat roślin. A dzisiaj zabiorę się za dalszą część. E, ogólnie wyciągam tylko te rośliny, które są w stanie ewentualny poranny, delikatny przymrozek wytrzymać, więc co nieco tutaj jeszcze zostanie albo będzie stało tuż przy wyjściu, żeby szło w razie czego włożyć. E, w każdym razie pogoda na razie zapowiada się super. E, troszeczkę wczoraj popadało, ale popatrzcie, dzisiaj znowu jest upał, czyste niebo. E, najbliższe dni właśnie tak mają wyglądać. Jest też długi weekend, więc porobię co nieco przy roślinach. Jak mi się tunel trochę opróżni, to później powyciągam też trochę roślin z pomieszczeń gospodarczych, no ale te to muszę oczyszczać, bo tam jest bardzo dużo szkodników, <clears throat> aż się lepi. No i zrobię tutaj miejsce i one też tutaj trafią, chociaż w lekkim odizolowaniu od pozostałych, żeby te szkodniki pomimo wszystko nie przechodziły. To, co było w tunelu, jest wolne od szkodników, nie ma tu w ogóle przędziorków, nie ma praktycznie w ogóle tarczników, nie zauważam ich, no bo było tu wilgotno, a te szkodniki tego nie lubią. Często też było zraszane. Za chwilę zabieram się za wyjmowanie kolejnych roślin i zobaczycie, zobaczycie, jakie tam są szkody przez szczury spowodowane. Widzę, że z pitają jest nie za dobrze, więc też ją wyciągniemy i zobaczymy, co tam z pitają słychać i co się da z tym wszystkim zrobić. Tu, gdzie stały cytrusy, bałaganik niezły. Zobaczcie, jak na wywalane ziemi, że szczury potrafią tyle ziemi wykopać. Tu są normalnie całe wiadra pomiędzy donicami, a było elegancko, czyściutko. W awokado, popatrzcie, pusta donica, one stoi na dnie donicy, jest pusto, dokładnie pusto. Prawdopodobnie podkopały się też pod spodem i to się potem na niej zapadło. Widzę też, że jest nie za dobrze z pitają. Zabieramy się za wyciąganie i po kolei Wam pokażę, jaki stan roślin następnych jest. No i jako pierwsze zajmę się tym pomelo. Wyjąłem je już ostatnio, ale czeka sobie tu na przesadzenie do troszkę większej donicy, gdyż ta jest trochę pęknięta. Pomelo wysokie, prawie tak wysokie jak ja razem z donicą, nawet nie prawie, bo jest wyższy ode mnie. No i troszeczkę haczyło o sufit tunelu foliowego, więc dobrze może, że nie zaczęło rosnąć. Teraz fajnie byłoby, gdyby odbiło. Słuchajcie, jest to mega rzadkie pomelo, bo to jest pomelo z czerwoną skórką, czerwonym miąższem. Dawno, dawno temu je sprowadziłem i przeszczepiłem. No i popatrzcie, jakie to wielkie urosło, a macierzysta roślina to jest jeszcze malutka. No bo ta macierzysta miała źle wykonane szczepienie i to tam parę lat, parę lat się zrastało. Ale niestety jeszcze nie kwitło, bo nie ruszyło się z miejsca. Było upchnięte tam pomiędzy nimi cytrusami. No i bardzo liczę na to, że w końcu zobaczę ten owoc, jak wygląda. Czy w ogóle jest to to, czym ma być, bo wiecie, jak to jest, jak coś, jak coś się gdzieś skądś sprowadza, to nie zawsze wam sprzedają to, co ma być. O, i teraz widzę, że są dwa owoce tutaj zawiązane, popatrzcie. Widzicie to? Musiało gdzieś kwitnąć w tunelu w tym tłoku i nie zauważyłem. Także jakby się utrzymały, byłoby super. Czy jeszcze gdzieś coś widzę? Nic już nie widzę.
No a to jest to awokado, które widzieliście przed chwilą w tunelu. Zostało mocno podgryzione, podkopane, podkopane, ale będzie żyło. A byłoby mi bardzo go szkoda, bo mam do niego sentyment z tego względu, że jest to moje pierwsze awokado z pestki. Będzie miało już z dziesięć lat, więcej niż kanał istnieje. No i kiedyś było bardzo wysokie mojego wzrostu i ładnie zakwitło po kilku latach uprawy. No oczywiście nie było z czym tego zapylać wtedy, bo nie miałem żadnych innych roślin. No i później zimą, którejś zimy coś się u góry uszkodziło, nadgniło i poszła zgnilizna rdzeniem, także musiałem ciąć aż do tego miejsca, ale na szczęście udało się ten główny pień uratować. W tym miejscu już potem było zdrowe. No i teraz to odbiło, także wygląda to całkiem przyzwoicie, już tego nie ruszam, niech tam będzie co będzie. W każdym razie na takie rzeczy jak tutaj widzicie w tym miejscu, o tu gdzie mam palce, trzeba na to uważać, bo od czegoś takiego właśnie zaczyna się gnicie. Ja tutaj to zaraz sekatorem ciachnę na wszelki wypadek, zasmaruję. Tutaj tak samo, to prawdopodobnie szczury nadgryzły. Też to muszę obciąć i tutaj patrzcie, też pęknięcie. Więc takich rzeczy nie powinno być, bo to może spowodować potem dalsze psucie się drzewka. A to drzewko jest bardzo wrażliwe. A tu następny cytrus, którego właśnie teraz wyjąłem i zobaczcie, jak to tam wygląda w tej ziemi. Ja go łapię za ten, podnoszę i proszę bardzo, to wszystko jest puste na dole. Zostaje sam system korzeniowy, lekko podgryziony. No, cytrusowi się tutaj nic nie stanie, ale, ale trzeba ponownie go obsadzić. No i z tunelu wychodzi też awokado. Udało mi się takie wysokopienne wyhodować. Zwykłe awokado z pestki. Z tym, że zauważyłem, że te akurat trochę lepiej zimuje od wszelkich innych pozostałych, które miałem z pestek. No i tą zimę również przetrwało trochę lepiej. Tak mniej więcej wygląda awokado po około pięciu latach uprawy. Teoretycznie mogłoby już w tym roku albo w przyszłym zakwitnąć. No w tym nie, bo jeszcze nie kwitnie, ale w przyszłym roku teoretycznie tak. No i przychodzi czas, żeby zmierzyć się z wyjęciem pitai, która jest bardzo ciężka i będę musiał się nieźle naszarpać, żeby ją tu w całości wyjąć. Zobaczcie, teraz wyraźnie widać, co tu się podziało. Wszystko jest porozpierdzielane. Cała ziemia z wszystkich doniczek jest między doniczkami. To jest właśnie robota szczurów. No i z pitai również ta ziemia tutaj wylądowała. Ale niestety pitaja zgniła. Zgniła od spodu. No tego by się można było spodziewać. Stało się tak dlatego, że było za mokro w donicy, a nie da się podlać wszystkiego oprócz pitai. To jest po prostu niemożliwe. Musiałaby być przechowywana całkowicie osobno. Jednakże zdecydowanie widać, że temperatura była właściwa, bo górna część przeżyła bez strat. Zgnił tylko dół. No i to jest taka też nauczka i kolejna wiedza, którą się zdobywa w ten sposób, że zimować trzeba zdecydowanie na sucho. Zwykle jak ją przenosiłem do pomieszczenia gospodarczego, To tam nie podlewałem wcale przez zimę, ani kropelki nie dostawała. No i to powodowało, że nic a nic nie zgniło. Pitaja była zdrowa. No i co teraz z tym zrobić? Da się to naprawić bez większego problemu, ale myślę, że zrobimy to w osobnym odcinku. Zrobię też remont całego tego stelażu i pokażę Wam, jak to będzie później wyglądało. Także tutaj zapraszam od razu do jakiegoś z następnych odcinków. Na razie ją tylko wyjmę, no i może jeszcze w najbliższych dniach się tym zajmę. O, zobaczcie, teraz właśnie wyjeżdżam z tą podgniłą pitają i wszędzie tutaj są puste przestrzenie, aż po, po sam spód, takie nory wykopane, słabo to widać. Myślę, że coś tam widać. I cała ta ziemia jest gdzie? Właśnie tam jest wywalona, ale to nie tylko z tej pitai, ale też z tamtej palmy i ona mnie martwi. Ale widzę, że nawet tamta jest podgryziona. Wszystko jest po prostu powypierdzielane. Armagedon. No i dobra, pitaja pojechała, palma też stąd wyszła i zobaczcie, jaki tu jest rozpierdziel dalej. Tutaj już to zgarnąłem. W dalszej części tak samo jest więcej ziemi na zewnątrz niż w środku. Podejrzewam, że w tych donicach pod spodem będzie pusto. To wszystko jest tylko taki kamuflaż. Na szczęście Jabuticaba jest nieruszona, była tu z przodu, cały czas ją obserwowałem. Muszę to teraz wyjąć, zaraz Wam pokażę, jak te palmy wyglądają, ale założę się, że tam będzie nieciekawie. No i tak wygląda Jabuticaba po zimie, całkiem fajnie. Tu na szczęście szczury nie wjechały do doniczki. Korona bardzo ładna, żadnych w ogóle strat nie ma, drzewko po prostu sztos. Jest to ta sztuka, która mi zwykle owocuje. Pozostałe dwie, nawet większe od tej, jeszcze nie owocowały. Ale ta w zeszłym roku nie miała ani jednego owocka i nie wiem czemu. Może to taki odpoczynek, tak jak nasze drzewa owocowe sobie robią raz na dwa trzy lata, to tutaj może tak samo. No to zobaczymy, ile w tym roku będzie owoców. No i zobaczcie teraz palmę, właśnie wyjąłem ją z doniczki. Pod spodem w doniczce gniazdo było, są wniesione liście, nie ma korzeni, wszystko zeżarte. Aj, szkoda gadać, zaraz to wyjmę na zewnątrz i zobaczymy, co z tego da się poratować. No i zobaczcie, jak to zostało zeżarte. Pod spodem jest pusto, nie ma korzeni, ale jak sprytnie sobie wydrążyły tunel. Co Wam to przypomina? Wejście tutaj z tej strony i jak sobie kręcimy, to jak muszla ślimaka. Wygląda to jak schody kręcone w baszcie gdzieś w zamku. Tak to zostało wygryzione. Na szczęście tutaj tych korzeni jest sporo, więc nawet jak to przytnę, to i tak sporo ich zostanie. No i jest też dużo takich powietrznych korzeni. Posadzę tutaj głębiej. No i nie będzie tutaj żadnego problemu. Obawiałem się, że może być gorzej. No i palma przesadzona. Teraz czas na drugą. Tutaj również jest wkop do środka. Widać, że tam jest pusto. Wyraźnie to widać, patrzcie.
No i tam wewnątrz również będzie gniazdo, czyli naznoszone liście, pusta przestrzeń. Tam z tyłu też się już zapadło. Tak to właśnie wygląda. Trzeba wyjąć, usunąć ziemię i zobaczymy, co się z tym da zrobić. A zobaczcie, ile tam jest naładowane zawartości tych doniczek. No i popatrzcie, jak to wygląda. Teraz ją złapię, pociągnę do góry i założę się, że tam w środku jest pustka. Ja wiem, że jest pustka, bo jak niosłem doniczkę, to nic nie ważyła. Patrzcie. Tratatan, nie ma nic, jest puściutko. Jest tak samo jak tam. Wykręcony taki korytarz w kształcie spirali. O, widzicie? To samo. I to jest właśnie przykład, że jeżeli będzie się uprawiało palmy w gruncie, stosowało jakieś budy styropianowe ogrzewane i tak dalej, a przyjdą do Was szczury, a wcześniej czy później przyjdą, bo rozłażą się mocno ostatnio po Polsce, no to wejdą w takie miejsce, bo to miejsce jest świetne do zimowania i zrobią sobie tutaj elegancką metę na zimę. No i dobra, dwie palmy są przesadzone. Ta dostała mniejszą doniczkę, bo korzeni prawie wcale. Ale coś mi kiedyś na kondycji upadła i taka wąska się u góry zrobiła. Zresztą ktoś z widzów pisał, że miał podobnie, chociaż palmie nic nie brakowało. No a ta druga wylądowała tutaj, jest w dużo lepszym stanie. Też dostała trochę mniejszą donicę, bo korzeni odleciało przynajmniej dwie trzecie albo i więcej. Ale jeszcze są te korzenie takie dość spoko, także nie będzie żadnego problemu. Teraz trzeba wyciągnąć kolejną. No i w tunelu robi się pomału pusto. Za niedługo, nawiasem mówiąc, trzeba będzie zdjąć folię pęcherzykową, ale myślę, że to jeszcze kwestia kilku dni, teraz na to nie ma czasu. No i ogarnąć ten cały syf, który został po szczurach. I tutaj część roślin wróci. Wróci, wrócą dlatego, bo tu jest światło trochę rozproszone. Nie wykluczam też, że tunel będzie stał cały rok. Może tak się okazać, że przyda mi się tutaj właśnie do hodowli niektórych roślin. Dzięki temu właśnie, że będę mógł utrzymać większą wilgotność i światło się trochę rozproszy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Wejdźmy teraz głębiej, co nam tutaj jeszcze zostało. Widzę, że została mandarynka, jeszcze jedna palma, jest też karambola, trochę awokado, to za chwilę też powyjeżdża, bo trzeba tutaj posprzątać, ale jest też i kawa. No i słuchajcie, kawa jest najtrudniejszą rośliną w uprawie, która była w tym tunelu. W ogóle jest bardzo trudna w uprawie, czego się nie spodziewałem nigdy po kawie, bo trochę się o niej naczytałem, nasłuchałem na vlogach. No i wszystkie źródła podają, że ona spokojnie radzi sobie w temperaturach dziesięć kilkanaście stopni, więc takie siedem dwanaście powinna sobie radzić. Znosi bez problemu spadki do kilku stopni, a nawet taki lekki szron. No a popatrzcie, zostało tylko takie jedno straszydło, a pozostałe kawy, które miałem już takie fajne, tutaj jest doniczka, Tam też gdzieś z tyłu stoi podobna. To wszystko padło i to już padło gdzieś w okolicach końcówki stycznia, nie wytrzymało. Wygląda na to, że jest to roślina wymagająca i nie może tak długo zimować. Może zimować w chłodnym, ale tak może do dwóch miesięcy i powinno się od razu zrobić tak ciepło, jak jest teraz. Z tego co wiem, to kawy bardzo dobrze rosną w domu, gdzieś przy południowych oknach, więc tutaj akurat jest to dobre miejsce do uprawy kawy, ale w szklarni mogę mieć z tym problem. Na szczęście są to rośliny ogólnodostępne, można w takich pękach kupić, często są w sklepach i rozhodować, tylko że trochę trzeba poczekać, bo zanim taka kawa urośnie, to dwa trzy lata, więc szkoda, że uschły, no ale trudno. Niektóre wziąłem w okolicach grudnia do środka i tam też uschły. Te, które w zeszłych latach miałem cały czas w pomieszczeniu gospodarczym, no to przeżywały, ale naprawdę słabo i dopiero pod koniec lata zaczynały trochę odbijać, więc nie jest to, nie są to warunki dla kawy. Nie mam na razie takich warunków, dopiero może duża szklarnia, coś tam się uda i będę eksperymentował dalej. No, mała strata, bo nie są to jakieś rośliny dla mnie cenne, no ale jednak tak czy tak szkoda. No i ostatnia palma też zjedzona, chociaż nie aż tak bardzo jak te pierwsze. Tutaj też jest wygryziona dziura. Przejście i popatrzcie, wszystko pusto. W doniczce zero ziemi. Tyle było, jak ją wyjąłem. Wszystko wyniesione. No nic, trzeba troszeczkę system korzeniowy yy, przykrócić i również będzie się ponownie ukorzeniać. Co zrobić? Ważne, że żyją. No i tu mamy kolejną jabuticabę, którą wyjąłem z końca tunelu, z tej prawej części. Wszystko z nią jak najbardziej w porządku, ale prosi się o przesadzenie i to też chyba za chwilę zrobię. E, listki troszeczkę przyschły, te mniejsze, ale reszta wszystko jest <clears throat> ładne, żywe. Drzewko zgrabne. Nie kwitło jeszcze, nie owocowało, powtarzam to jak Katarynka, ale trochę mnie to wkurza, bo e, co najmniej z dziesięć lat ma, tak mi się przynajmniej wydaje. Pieniek gruby, bardzo fajny, podobny do tej drugiej, która owocuje już od wielu lat, ale ta sztuka się troszeczkę różni, ma inne liście, więc pomimo tego, że kupiłem ją również pod odmianą Sabra, może się okazać, że to jest inna odmiana albo się zhybrydowała z jakimiś innymi jabo, bo wiem, że hodowca uprawiał też inne odmiany, więc mogło dojść do jakichś krzyżówek. Tutaj obok mamy dwie fejoe, też w, de-, w donicach, też do przesadzenia, bo pieńki już dość grube. Bardzo szybko mi te donice przesychają, codziennie praktycznie trzeba podlewać, więc trzeba też z tego choćby powodu przesadzić. Bardzo bym liczył, żeby to zakwitło. Jeszcze mam jedną taką ukorzenianą, stoi w kącie tunelu, ale tego już chyba dzisiaj nie będę wyciągał. I bardzo liczę, żeby coś z tego zakwitło, bo te drzewka naprawdę już są dość stare i solidnie wyglądają. Więc zobaczymy. One jeszcze w tym roku żadnych pąków nie puszczały, ani liściowych, ani kwiatowych. No to może coś z tego jeszcze będzie.
No i na tym będziemy kończyć kolejny odcinek, bo znowu słońce chyli się ku zachodowi, chociaż jeszcze z dwie godziny, trzy godziny będzie na niebie. Ale ja tu chcę się skupić teraz na sprzątaniu. Tutaj ta cała drobnica awokado i różnych innych roślin, która była pomiędzy powpychana. Muszę to wymieść, wszystko posprzątać i dzięki temu będę mógł te drobniejsze rośliny uprawiać sobie tutaj w szklarni, będą miały dostęp do światła, bo wtedy to wszystko było jedno na drugim, taka na kupie uprawa. No a tą drugą częścią tutaj zajmiemy się trochę później. Myślę, że będzie to okazja do nakręcenia kolejnego odcinka. Tutaj są cytrusy, różne inne rośliny i pokażę Wam, jaki jest stan po zimie, co tam siedzi, co jest tutaj pochowane, też jak widać jedno na drugim. Tyle dzisiaj. Dziękóweczka za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego.